Check it out. Check it out.
Chwila refleksji, widzę teraz to dokładnie. Te dni, w których jesteś, mogłyby nie mijać wcale. Ja opowiadam dalej, ty na górze mrużysz oczka. W objęciach Morfeusza tu powstaje nowy rozdział. Nie chcę się podać, szarość dnia ubarwię rymem. Pozory zrozum mylą, ja drogi nie pomyliłem. Zgubiłem się, fakt, lecz tylko na chwilę. Dorośniesz, opowiem, jestem szczerym skurwysynem. Nadzieja na dni, w których siadamy razem przy stole. Nie minie, dopóki z rymem płynę, nie przestaję kminie. Rodzę się na nowo, bo uśmiech twój daje więcej niż promile, które ruchają problemów tyle. Ech, co za dzień, nie chcę zamulać się. Co jakiś czas siadam, nie potrafię ukryć łez. Wrzuć na test, sprawdź, co jest ważne i pierwszorzędne. Doszukaj się kontekstu w sprawach niejasnych, zrób przerwę.
Ciągle mam nadzieję, chociaż nie jest kolorowo. Ja żyję tu, chodzę z uniesioną głową. Słowo to ono, wystarczy, by kogoś zranić. Czasami może zabić, zostawmy to za nami. I dalej z wersami układam swoje życie. Nie interesuje mnie, co o tym myślicie. To jest sprawa prosta, problemy na bok odstaw. Masz czas na refleksję, musisz pieprzyć sugestie. W ręce trzymam życie, mam tylko muzykę. Ona napędza mnie, ona napędza psychikę. Wiele razy chciałam przestać, po czym znowu wracałam. Chwila załamania, lecz serce swe oddałam. Pytam, gdzie jesteś, pytam, bo już nie potrafię. Żyję z dnia na dzień, żyję, bo muszę, łapiesz? Chciałam zmienić swoje życie i co dalej? Jestem tu, wiesz, jestem, ale powoli tracę wiarę.
Powoli tracę wiarę.
Powoli tracę wiarę.
Powoli tracę wiarę. Yo.